No, szczęść Boże, no, moi drodzy, w takiej formie, bo wiemy, że do szkoły chodzić nie możemy, co nie znaczy, że nie możemy się uczyć ani słuchać czegoś wartościowego. Drodzy moi, jeszcze was pomęczę tymi grzechami, wybaczcie, ale myślę, że to są ważne rzeczy, z którymi całe życie będziemy się jakoś tam mierzyć. Dzisiaj o grzechach cudzych. Tak to w ogóle dziwnie brzmi, ta nazwa jest w ogóle taka troszkę myląca. Grzechy cudze. Czasami w spowiedzi, wiecie, jest tak, że ktoś przychodzi i spowiada się za kogoś. Może to brzmi dziwnie, ale no, nie wiem, mama się spowiada za swojego syna. No, on dawno nie był w spowiedzi i zaczyna mówić o jego życiu. No nie o to chodzi. To znaczy, ja nie mogę się spowiadać za kogoś. Ja mogę za kogoś pokutować, mogę go wzywać do nawrócenia, żeby się zmienił, upomnieć, ale nie mogę się wyspowiadać. Co to są w takim razie grzechy cudze? To znaczy, że ja biorę na siebie czyjeś grzechy, ktoś zgrzeszył. Nie, nie, nie. Moi drodzy, grzechy cudze w najprostszym ujęciu to są grzechy, w których ja mam współudział. Znaczy ktoś coś robi źle, ktoś grzeszy, a ja mam w tym udział. I katechizm nam tu wymienia kilka takich sytuacji, kiedy ja mam współwinę, jestem współwinny czyjegoś grzechu. Na przykład kiedy namawiam do grzechu. Ej, ty weź, nikt nas nie zobaczy, nikt nas nie nakryje i tak dalej. Po drugie, kiedy ja nie upomnę, nie przerwę grzechu. Słuchajcie, dzisiaj jest taka pułapka, o, on ma swój rozum, on wie, co robi, sam powinien podjąć dobrą decyzję. No to nie jest do końca ewangeliczne. Pan Jezus nam mówi, żebyśmy też upominali grzeszących, że jesteśmy za siebie współodpowiedzialni. Kolejna taka sytuacja to wtedy, kiedy ja kryję grzech. To znaczy wiem, że ktoś coś robi źle, nieuczciwie, fałszuje dokumenty, pracę i tak dalej, a ja osłaniam go, kryję, czyli tu mam też taki aktywny współudział, bo gdyby nie moje działanie, to by to wyszło na jaw, to on by poniósł jakieś konsekwencje, może by się nauczył. Pamiętajmy, że kara i konsekwencje nie ma upokorzyć, nie mają upokorzyć, tylko mają pokazać konsekwencje, mają wpłynąć na zachowanie, zmienić. Taka jest główna idea też zadośćuczynienia w Kościele, w sakramencie pokuty. A więc grzechy cudze to jest coś zupełnie innego. Kościół tu też mówi o tak zwanych strukturach grzechu, czyli takich sytuacjach, takich momentach, kiedy na przykład złe prawo, zły obyczaj, jakieś niewłaściwe relacje sprzyjają grzechowi. Na przykład nieuczciwość, korupcja w państwie. Ktoś powie, no okej, To mnie nie zwalnia jednak z osobistej odpowiedzialności. To ja zgrzeszyłem, to ja ukradłem, to ja skorumpowałem kogoś, dałem łapówkę, to ja byłem nieuczciwy. Owszem, ale te sytuacje, takie struktury grzechu, takie źle ułożone relacje w państwie, w rodzinie i tak dalej, temu sprzyjają. Tyle o grzechach cudzych. Myślę, że coś zapamiętaliście. Warto jeszcze poczytać o tym sobie w katechizmie. A następnym razem powiemy sobie o grzechach przeciwko Duchowi Świętemu. Wiem, że czytaliście o tym, ale myślę, że to wymaga komentarza, bo nie jest to wcale taka łatwa kwestia. Pozdrawiam Was wszystkich, do zobaczenia.